Cześć, witajcie na kanale M czterdzieści dwa obiektywy manualne. W dzisiejszym odcinku opowiem o obiektywie, który jest dość rzadki, ale pochodzi ze stajni dość dużego producenta obiektywów manualnych. Mowa tutaj o obiektywie Zenitar pięćdziesiąt milimetrów f jeden dziewięć. Opowiem o tym, jaki generuje obraz ten obiektyw. Opowiem też o jego zaletach i wadach. I pokażę również, jakie robi bokeh. Zapraszam do oglądania. A teraz przejdziemy do omówienia wyglądu obiektywu. Od frontu prezentuje się w sposób następujący. Na tym przednim pierścieniu, który tu widzicie, oprócz nazwy obiektywu i ogniskowej, jest również symbol fabryki, która wyprodukowała ten obiektyw, a jest to w zasadzie są to krasnogorskie zakłady mechaniczne w Rosji. Wiele obiektywów Helios wyszło właśnie też z tej fabryki. I już z tej perspektywy widać, że obiektyw ma tą samą obudowę, która występuje w obiektywach Helios, co oczywiście oznacza, że jest wykonany cały z metalu. I to bardzo dobrze, bo jest bardzo odporny na zewnętrzne uszkodzenie mechaniczne. Widok z boku i tutaj widać od razu numer seryjny tego obiektywu. Dwie pierwsze cyfry to jest rok produkcji, czyli dziewięćdziesiąty czwarty rok. Widok od tyłu, no ale tutaj niewiele się dzieje. Mocowanie bagnetowe M czterdzieści dwa oczywiście też posiada ten obiektyw. Tutaj będziemy mogli się przyjrzeć, że wartość przysłony zaczyna się od f jeden kropka dziewięć, a skala ostrzenia zaczyna się od czterdziestu pięciu centymetrów, czyli będziemy mogli dość blisko zbliżyć się do przedmiotu. A to się może przydać dla osób, które chcą korzystać z tego obiektywu w fotografii close-up. Jeżeli chodzi o obsługę tego obiektywu, mam na myśli tutaj poruszanie pierścieniami od ostrości i od wartości przysłony, to pracują one dokładnie w taki sam sposób jak w obiektywach Helios. Na tym zdjęciu chcę Wam pokazać, jak wygląda przysłona tego obiektywu. Jest to sześć listków, dokładnie taka sama jak w obiektywie Helios. Od tyłu przesłona wygląda tak jak na tym zdjęciu. Tutaj natomiast chcę Wam pokazać, jak ten obiektyw wygląda przy takim zwykłym obiektywie Helios, czyli po lewej stronie mamy obiektyw Zenitar, a po prawej stronie mamy obiektyw Helios. Nie różnią się niczym, Zenitar jest może odrobinę wyższy. Różnią się jedynie wartością przysłony, od której się zaczynają. Tutaj mamy widok od frontu obu obiektywów. Wy tego być może dokładnie nie będziecie widzieli na tym zdjęciu, ale w rzeczywistości obiektyw Zenitar ma przednią soczewkę głębiej osadzoną niż Helios.
Według mnie to tak jakby cały zespół optyczny w Zenitarze jest krótszy. Ok, przejdźmy teraz do naszej tablicy testowej i zobaczymy, co tutaj się dzieje. I na pierwszy rzut oka od razu widać, że obiektyw ma wadę w postaci dystorsji beczkowatej. I tak dla przypomnienia pokazuję Wam, na czym polega ta wada na tej grafice. Następna wada, która rzuca się w oczy, jest to winietowanie, które jest widoczne w tym przypadku, ale to zdjęcie tablicy testowej zostało wykonane na przesłonie f jeden kropka dziewięć, więc to nic nadzwyczajnego. Przyjrzyjmy się teraz ostrości, którą generuje ten obiektyw. W centrum kadru wygląda to w sposób następujący. Jest tak w miarę, bym powiedział, ale nie zapominajmy, że to jest przesłona f jeden kropka dziewięć. Natomiast mnie interesuje prawy górny narożnik i tutaj wygro-, wygląda, że jest to słabo z tą ostrością. Porównując to do lewego górnego narożnika, tutaj jest lepiej niż w prawym narożniku. Teraz przejdźmy do lewego dolnego narożnika i tutaj jest w ogóle bardzo ostro w porównaniu do prawego narożnika górnego i w prawym dolnym narożniku sytuacja wygląda następująco. Jest też lepiej niż w prawym górnym. No ten prawy górny jest, jest fatalny. Ok, przejdźmy teraz do wartości f dwa kropka osiem i zobaczmy, co tam się dzieje. Na pierwszy rzut oka widać, że narożniki rozjaśniają się, czyli ustępuje winietowanie. Natomiast nie jest to jeszcze w dalszym ciągu idealny obraz w narożnikach, w sensie idealnie jasny. Widać też, że dystorsja nie ustępuje. W temacie ostrości to widać, że w narożnikach najbardziej ta ostrość się, e, poprawia. Przejdźmy teraz do wartości przesłony f cztery. Najbardziej widoczne jest rozjaśnienie narożników. Ostrość tego kadru poprawia się, e, w centrum i też w narożnikach to widać. Ok, teraz przechodzimy do wartości f pięć kropka sześć. Jedynym tematem, jaki ja tutaj zauważam i jedyną zmianą, to jest, e, wyostrzenie narożników, jeszcze większe wyostrzenie, zwłaszcza tego prawego górnego narożnika. A teraz wartość przysłony f osiem. I zobaczcie sami, według mnie nic tutaj spektakularnego się nie dzieje z tym obrazem, może jakieś takie kosmetyczne zmiany. Natomiast z racji tego, że ten obiektyw, y, wartości przysłony posiada aż do f szesnaście, to pokażę Wam każda z tych wartości przysłony, jaki generuje obraz na tablicy testowej.
Obejrzyjcie sobie. Ostateczną ocenę pozostawiam Wam. No dobra, ale tablica testowa to jest jedno, a zdjęcia w realu to jest zupełnie coś innego. I teraz chcę Wam pokazać, w jaki sposób te cechy tego obiektywu przekładają się na zdjęcia. Najpierw chcę Wam pokazać kadr, który wykonałem przy dwóch wartościach przysłony f jeden kropka dziewięć i f osiem. I zobaczcie, jak zmienia, jak zmienia się ten kadr przy przejściach z wartości f jeden kropka dziewięć i f osiem. Jest bardzo duża różnica, prawda? Co o tym sądzicie? Następne zdjęcia, które przygotowałem Wam, to jest ten sam kadr na przysłonach od f jeden dziewięć aż do f szesnaście i tutaj będziecie mogli sobie zobaczyć, jak zmienia się ten obraz poprzez każde poszczególne wartości przesłony. Następną cechą obiektywu, o której warto wspomnieć, są flary i bliki, a w zasadzie ich brak. Jedyne, co udało mi się złapać na zdjęciu pod ostre światło, to jest taki, takie prześwietlenie, które jest na tym zdjęciu zaznaczone czerwonym kółkiem. Natomiast <laughs> nie udało mi się w ogóle złapać e, takiego blika brzydkiego, jakie są w Heliosach. Na moim kanale jest test Heliosa i tam w tym teście są te brzydkie bliki, jakie łapie, jakie łapią obiektywy Helios. Ten obiektyw Zenitar naprawdę bardzo dobrze sobie radzi, gdy robimy zdjęcie pod ostre światło. I muszę Wam przyznać, że to było dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem, ponieważ spodziewałem się tych okropnych blików i, i, i flar. Myślę, że to jest zasługa tych powłok antyodblaskowych, które są na soczewkach. Kolejną ważną cechą, o której należy wspomnieć, to jest to, że gdy robimy zdjęcie pod silne źródło światła, to ten obiektyw nieźle sobie radzi z brakiem utraty kontrastu w takich przypadkach, co można zobaczyć na tym zdjęciu. Jak już wcześniej wspomniałem, ze względu na stosunkowo bliską odległość ostrzenia, ten obiektyw może nieźle się sprawdzić przy fotografii close-up. I tutaj e, możecie sobie zerknąć na te dwie fotografie, które właśnie wykonałem z bardzo bliskiej odległości. W temacie bokeh, który generuje ten e, obiektyw, to wygląda to tak jak na tych dwóch zdjęciach. E, te dwa zdjęcia zostały wykonane na przysłonie f jeden kropka dziewięć i ja uważam, że to bokeh może się podobać. To jest moje zdanie, ale ostateczną ocenę pozostawiam Wam. W temacie filmowania tym obiektywem możecie zobaczyć, jak zachowuje się ten obiektyw na tym oto filmie, który przygotowałem Wam. Tutaj też filmowałem pod ostre źródło światła i na filmie również Prawie niewidoczne są te bliki i flary, takie charakterystyczne dla obiektywów Helios, brzydkie zresztą. Tutaj jeszcze chcę Wam pokazać jeden film, na którym bardzo dobrze będzie widać, jaki krążek bokeh produkuje ten obiektyw. To jest oczywiście kwestia gustu, czy to jest ładne, czy to jest brzydkie. Każdy z Was niech sam oceni. Natomiast według mojej oceny w tym konkretnie przypadku i w tym konkretnie filmie, no to te bokeh jest, powiedzmy sobie, w miarę może być. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.